Dzień dobry, witam tutaj z Bożalki, za to jest Scrap Mechanic Survival. I właśnie jestem przed tą wieżą, pod którą skończyłem ostatni odcinek. I wbijamy na górę, umieramy. Znaczy, mam nadzieję, że nie tak od razu może, czy coś, nie wiem, bo tak pojedynczo by je tutaj na przykład jakoś tak zlurować na dół. Czy coś. Miałem wodę nazbierać, przygotować sobie, ale oczywiście po co? Po co sobie ułatwiać życie, nie? Dłup mnie. Jak tu się dwa skąd wzięły? Woo! O, jak zjechał po poręczy w ogóle, wariat, wariacik. Dawaj, chodź, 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 dawaj, kurde! <laughs> Bardzo dobrze. O, da, daj tę nogę. Druga gdzieś utknęła w trawie, nie chcę mi się teraz szukać. Znaczy w zbożu, przepraszam. Dobra, idziemy, idziemy na górę. Chodź tutaj, ty ci, aj daj, daj, gdzie, gdzie tutaj? Tam jest jeszcze jeden. Jeden czy więcej niż jeden? Na razie widzę jednego. Dobra. To by, to by był ten... Tam jest ich dużo na górze, <laughs> ja pierniczę. Dobra, no nie wiem, no pozbieramy najwyżej będziemy się ewakuowali w trybie przyspieszonym stąd. Póki co sobie jeszcze na tym pięterku pozbieram wszystko, żeby <laughs> nic nie zostawić, kurczę. Przezabawne są dźwięki, które oni wydają. Ci roboci. Tu jeszcze jest skrzynek. Ziemia, chemikalia. Coś tu jest pod tym, nie ma. Dobra, idziemy wyżej. Tam może być ciekawie. Tu jeszcze są jakieś kupy siana. Może coś być pod nimi, ale nie było akurat. No dobra, idziemy do góry. Mam pewne obawy, ale zobaczymy. Dzień dobry. Tu jest dwóch. Czy z góry jeszcze nie przylezie ich więcej? Dobra, zobaczymy. Co może pójść nie tak? Ała. Ups. Mogę na przykład spaść na ryj i się zabić. O! <laughs> Dobra, <clears throat> ale nie mamy daleko. Nie mamy daleko. O, zobaczcie, tak sobie tu w ogóle poukładałem wszystkie rzeczy. Proszę bardzo. A teraz trzeba zapierdzielać <laughs> tam do tej wieży znowu. No dobra, spaść mogłem. Tak, to tak, doskonale. Tak jeszcze zaraz taki in before nie drzyj ryja. Y, jak wy oglądacie te odcinki pierwszy raz, to tak mówię, tylko że tych filmów nie należy oglądać głośno ustawionych. To trzeba sobie na początku od razu ściszyć, bo nie mam włączonego, powiedzmy w ten sposób, nie mam, nie mam włączonej normalizacji poziomu głośności, o. Także czasami jest głośno. A to myślę, że starzy bywalcy to już, już do dawno wiedzą. A tutaj rozgrzeweczka widzę, jak sobie spaceruje. Proszę bardzo. Ej, wypróbuję na nim tę wodę bardziej. Chlub. O, się poskładał.
No to jest, to jest, to jest dobra metoda, słuchajcie. Ja tak muszę zrobić z tą wodą też na tych, tej wieży tam. Trzy wiadra już będę miał, trzy razy mogli ich chlapnąć. No ale zobaczymy, czy to, czy to tak w ferworze walki, wiecie, łatwo jest ich tam chlapać, ale no jest to bardzo, bardzo fajna metoda. Szkoda, że nie działa na tych dużych beboków, to jest przykre trochę. Siema! Z tymi to ja mogę, kurde. To są easy. Co my tu mamy? Komponent kity dwa. O kurczę, i woda? Sztua? Można się tego napić? No to postawić. Może jakiś komponent do robienia innych rzeczy to jest, nie wiem. W każdym razie tak, nie mam wody w wiaderku. Zapomniałem <laughs> zatankować. Niestety. No ale trudno, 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 trudno. Damy radę bez, bez wody, damy radę. Ba- damy radę, prawda? Dobra, miękka faja jestem, idę po wodę jednak. <laughs> W ogóle jeśli przeżyję tę eskapadę i będę miał jeszcze miejsce, to trzeba będzie sobie troszeczkę tych kukurydz pozbierać, żeby krówki można było karmić, żeby mieć mleczko. Tymczasem idziemy na górę. Zacznę może od przywitania się takim, wiecie, rześkim przywitaniem zacznę może w ten sposób. Będziemy ich rzucać wodą, a potem dopiero młotem. Dobra, gdzie te ajdajdaje siedzą? Tutaj siedzi jeden. Myślę, że ja cię... Kurde, nie trafiłem. Easy, kurde, frajerze, dawaj, tam bez wody nawet, zobaczcie jak ładnie. Natomiast lepiej by było trafić w robota, a nie obok robota, ale to spróbujemy zrobić zaraz. Dawaj to. I dawaj, dawaj. Mam jeszcze dwa wiadra wody, uwaga, dwie szanse, żeby ich nie spierdzielić za bardzo. Tu jeszcze jeden powinien być. No zaś nie trafiłem. Nie trafialkis! Nie, trafialkis. Teraz już nie. Ja pierniczę, ale jestem do dupy. <laughs> Idę po wodę. Tup, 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 tup. Dobra, chodź tutaj, aj, daj, daj. A tylko najpierw przerwa na marchewę, przepraszam bardzo. <laughs> Muszę sobie podnieść troszeczkę, żeby się szybciej życie regenerowało, czy coś tam, nie mam pojęcia w sumie, czy to tak działa. Dobra, dawaj. Dawaj, ho. Gdzieże się poszli? Na schodach jeszcze są <clears throat> cały czas. Dawaj, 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 dawaj. Tym razem... Gdzie oni się podzieli? Ach, tam jest jeden. Lub. Bardzo ładnie. Doskonale. Lub. To to był już ten taki lekko napoczęty przeze mnie. O, tu jest jeszcze taki. Nie, nie do, tylko mnie nie zepchnij z góry. O, pięknie, że aż mięknie normalnie. O, ko, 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 euro, co? Komponent kit z niego wypadł, to to fajnie. A są jeszcze skrzydłowe.
Jeszcze mam dwa wiadra. I nie zawahałem się ich użyć. Przydałaby się jakaś latarka taka na łeb nakładana jak w raście, to by było bardzo pomocne. Dobra, więcej komponent kitów, jestem zachwycony. Będzie można zrobić, słuchajcie, koła lepsze. To jest, <laughs> to jest na razie mój priorytet. Do tego samochodziku lepsze kółka, żeby on miał jakiś sens. Tu nic nie ma pod tą trawą, znaczy pod tym, pod tą słomą właściwie. Tu jest skrzynia, paliwo i chemikalia tam jakieś. Dobra, już nie słyszę tutaj więcej tych ajdajdajów, chyba że poszli spać w nocy. Nie mam pojęcia. Raczej nie, ale zobaczymy. Nie wiem, skrzynki tu jeszcze są. Mogłoby być trochę jaśniej, naprawdę. Mogę wam jaśniej zrobić, ale... Czy zrobi wam jaśniej? To zaraz, to ja zrobię. Proszę bardzo, macie teraz jaśniej, widzicie więcej niż ja. To fajnie, okej, dobra. Wchodzimy do góry tutaj jeszcze. Tam chyba wszystko pozbierałem. Lekki parkurek widzę. Tam jeszcze coś się... Ty, przecież ja tu... A, bo to jest jakiś poziom jeszcze tutaj. Jak się tu wchodzi? Jak ja tu mam wleźć? Nie wiem, wlazłem. Jak wyjdę, nie wiem. Dawaj, co tutaj jest? Ziemia jakaś, gazolin. Co tu jest? Kurczę, skrzynki. Dużo to tego jest nawet, dużo towaru. Ziemniaczki, komponent kit, bardzo ładnie, bardzo ładnie. O to właśnie chodziło. Tutaj jeszcze szkło, chemikalia, ziemia. Duża skrzynia jak na taki jeden worek ziemi tylko. Mogę to, mogę to zebrać. Przydałaby mi się taka skrzynka, może trochę mniejsza i o większej pojemności czy coś. Potem się skraftuje takie. Dobra, tu już chyba jest wszystko. Nie, tu jeszcze jest wejście na górę tędy. A, takie coś. Dobra. Tu mamy coś jeszcze? Tu nic już nie ma. O, świetnie, super, super, super. Jestem na samej górze i nic nie ma. Tu jakiś taki, kurczę, jakaś taka najlepsza znajdźka powinna być. Kurde, no nic. Wracamy, słuchajcie, do, do mechanikowni. I tam sobie spróbujemy zaraz wybadać, skraftować, czy co to tam się z tym robi. Ten taki craft station, ten, ten, ten wzmacniany, kurde. <laughs> Jak one śmiesznie chodzą. Koj, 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 koj. Jakieś takie dźwięki wydają. A noga mu nie wypadła z niego przypadkiem. Chyba nie. Niestety. No nic. Yy, tak jak mówiłem, tu sobie jeszcze pozbieram troszeczkę siana. Pozbieram sobie tu jeszcze troszeczkę tej kukurydzy, jak ją gdzieś teraz znajdę, bo ciemno jest. Ja nic nie widzę, wy widzicie więcej, tak jak mówiłem. Tu jeszcze jest kukurydza jakaś. Pozbieram trochę, żeby dla krówek było. O, a tu jak ładnie świeci, kurde. Po drodze tutaj nazbierałem trochę kukurydzy, po drodze jeszcze krówki znalazłem. E, ho, pa, zobacz, co tu ma, co tu jest dla ciebie, tam, w tamtą stronę, proszę tam iść, tam, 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 tam. Tam idź. Bandytko jedna, e, gdzie ty lecisz? Masz tam, kurde, tej kukurydzy masz. Proszę, zapraszam.
Tu, o, no, <laughs> to trafiła. Dobra, druga też jeszcze przyszła. Dam tu nastałem jeszcze więcej. Macie tu, proszę, proszę bardzo. Jeszcze? No to jeszcze. Ślicznie, będziecie mieli dużo. <laughs> Jak to dropi z nich. Dużo mleczka będziecie mieli, proszę bardzo. Wszystko tutaj dla was ładnie pozbierałem. Z narażeniem życia! Jeszcze po drodze był ten mały robocik taki, wiecie, to to kurczę, jakby nie patrzeć. No, dawaj to. Dawaj mleko, wyskakujcie z mleczka. To była miniaturka dobra, gdyby nie to, że jest ciemno jak w dupie. To się akurat nada w sam raz, bo mi już tutaj pragnienie trochę skoczyło. A tutaj dodaję to mleczko i pragnienia i trochę jedzonka, także bardzo, do, bardzo dobra robota. Także w tej grze jedzenie w sumie nie jest aż tak trudno, jak myślałem na początku. Nie trzeba wcale aż tak farmić, zresztą to nie jest niewygodne, bo potem przychodzi ci banda robotów i weź się z tym poradź bez żadnych karabinków ani niczego. Dobra, to chyba pora karmienia gotowa. Więcej nie będzie już, co? Nie będzie już więcej, nie, ale mam jeszcze piętnaście mleczek, także spoko. Mogę wam już jasność wyłączyć, bo się już jasno robi i widzimy się w warsztatowni. Później sobie chyba rzeczywiście przyjdę porozbierać te budynki tutaj i z nich zrobię jakąś, może jakąś platformę albo nie wiem, coś, gdzie można będzie bezpiecznie uprawiać ziemię. O ile tę ziemię da się postawić na klockach, a nie też na ziemi. To tego w sumie nie wiem. Ale zobaczymy. Słyszę tu głosy jakieś. Jakieś aj daj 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 daj. Mam nadzieję, że mojego auta mi nie popsuł. Jeszcze nie popsuł, dobrze. Tu słyszę jakiegoś aj daj daja gdzieś w pobliżu, ale nie wiem. Nie wiem gdzie, może tam gdzieś w lesie siedzi. Dobra, nie wiem, nieważne. Idziemy robić rzeczy, o które, kurczę, no, najwyższa pora, ja pierdzielę. Craftbot, craft, <clears throat> craft mi ten bot. Coś tu się dzieje. Kurde. To gdzieś z góry zleci? O! <laughs> Dzień dobry. I to mogę sobie zebrać. Bardzo ładnie. No i tutaj można robić rzeczy. Mogę sobie na przykład zrobić pachołek. Kurde. No. Do upgrade'a potrzebuję, widzę, jeszcze dwóch tych takich komponentów, niestety. Mam ich za mało. Możemy sobie spawarę potem zrobić i w ogóle. Natomiast teraz mnie interesuje zrobienie wiertła. Tylko czy ono jest w levelu pierwszym, czy nie bardzo? Interaktywne raczej chyba, czy coś, nie? Kółeczka możemy sobie lepsze zrobić, pewnie już tutaj gdzieś są. Yy, są czy nie są? Parts. A, tutaj są kółeczka, dobra. Wheel. Ja bym prosił, aha, kamieni potrzebuję najpierw nie z jakiegoś powodu, także to trzeba jeszcze będzie pozbierać. A wiertło, gdzie tu to wiertło jest teraz jeszcze? Tu jest wiertło. Drill. Co tu zaś potrzebne mi jest do tego? Jak ja to mam zebrać niby? Halo?
Yy, nie wiem. A, bo to się tu kraftuje. Tutaj to jest, dobra, czyli tak, do tego nie ma tu niestety, jak się najedzie, nie ma nazwy tego dziadostwa niestety. To ja bym chciał tego drilla zrobić. To jest taki, taki szary i taki inny nie szary. To jest ten, dziesięć ich. Oj, tu woda jakaś jest potrzebna, ale najpierw to widzę. Metal block. No dobra. Nie wiem, czy pojedynczo rozumiem, one się robią, tak? Czy coś? Jak to wygląda? O Jezu. <laughs> Jak to wygląda śmiesznie. Dobra, i tu się już zrobiła. To pojedynczo czy po dziesięć ich się robi? Po dziesięć, tyle dobrze. Nawet szybciutko w miarę kraftuje. Bardzo ładny. Super, super, super. No. E, jeszcze więcej ich możemy zrobić. Kolejka tu jest tylko na dwa, że nie, nie da się ich anulować też niestety, nawet tych, które się nie, jeszcze nie zaczęły robić. Chyba. Jezu, jak to wygląda, jak on robi. <laughs> Ale dobra. Zmajstrowali my. A teraz jeszcze musimy zrobić trochę tych bloczków, tak? Czyli potrzebujemy tego ambera całego. Ja sobie to wezmę. Oj, orety. <laughs> I tak targa. Widzę, że prędkość jest taka niezbyt... Dobra, ym... no nic, muszę z tym <laughs> iść. O, krówka przyszła. Fajnie, nie mam, nie, nie mam już niestety kukurydzy. Ale na razie jedzon-, jedzonka mam dość. O, i tam jeszcze są te moje bloczki. Ja tutaj je stawiałem, żeby z tym turbobobokiem walczyć. E, to mi się tu chyba nie, nie bardzo zmieści. Chociaż... Gdzie on ma przód w ogóle? Tu jest przód. O, świetnie! Trochę go w ścianę chyba wbudowałem, ale raczej mu to nie przeszkadza. Dobra, to sobie wezmę, ten amber cały śmieszny. Czy jak to tam się nazywało? E, porozbieram też to tutaj, co jest. Te takie resztki. To i tak nic nie dało. <laughs> Ale wcześniej rozbiłem takie dwa, słuchajcie. Jak wcześniej nagrywałem, wcześniejsze te moje próby, to właśnie tak załatwiłem, że ja się tu schowałem za drzwiami i ja to tak waliłem i kurczę, udało mi się je w końcu zabić, tylko że teraz próbowałem w tamtym odcinku i się nie udało. No nic, nie wiem. E, dobra, dawaj mi teraz co? Potrzebujemy, słuchajcie, tego. Akurat dziesięć sztuk się zrobi. sześć sekund, pięć sekund jeszcze. Nie wiem czemu, ale bardzo mnie bawi ta animacja. <laughs> A potem jak... Super. Dobra, dawaj to i jeszcze zrób tam trochę tego. Proszę bardzo. A teraz idziemy, a dwadzieścia pięć tego, nie, dziesięć zrobił, dobra. dwadzieścia pięć jeszcze mam tych takich innych metalików. Dobra, ja muszę sobie zobaczyć, ile to tam kosztowało. To było w nim. Dobra, dzban alert. Eh, jeszcze potrzebuję więcej tego, czyli jeszcze muszę mieć wodę. A jak się robi wodę? Gdzie to jest? W partsach? W partsach. A, z wiaderek.
No to mogę zrobić dwie takie wody z wiaderek, a wiaderka potem się robi co? Też z metalu? Czemu z metalu akurat? Wiaderka są metalowe. W sumie nie są palne, to może być i metalowe wiaderko. Wygląda jak plastikowe, no ale dobra, ja się tam może się nie znam. Dobra, mamy wodę. I teraz jeszcze e, musimy sobie zrobić... B, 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 nie to, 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 to. Gdzie to było? Blocks. To trzeba zrobić. Metal block. dwa razy dziesięć. Jakiś ten, to jest ten wzmacniany po prostu. Potem są jeszcze takie. Wytrzymałościowo tutaj takie, takie są tutaj te staty ich. Dobra, daj mi to i teraz daj mi to. Daj mi tę wiertarę. Tu jest jeszcze piła jakaś, można piłę sobie zrobić. O, jeszcze skrzynki też są przy okazji, tylko że tych skrzynek to jakieś kleje są potrzebne. Tu jest jakaś taka mniejsza skrzyneczka, też jakieś kleje są potrzebne. Jak to się robi? Aha, to są z tych muszelek takich, one są pod wodą. Jedną tutaj taką mam, to jest to. No i trzeba będzie sobie popływać może ewentualnie później, ale najpierw zrobimy sobie ten świder i spróbujemy nazmienia- nazbierać kamierdolców. To mnie teraz interesuje, to się jeszcze minutę będzie teraz robić w ogóle, także fajnie. Są potem jeszcze takie części, jakieś okienka. Wszystko tutaj, co z tego normalnego skrapa znamy, z tego creative'a, to tutaj też jest. Potem jakieś dopalacze i takie rzeczy. No i teraz jeszcze tak, interesują mnie tutaj kółka. Takie te lepsiejsze. Potrzebujemy też jeszcze drewna i potrzebujemy tych takich kamieni. Znaczy tego metalu, także sobie tutaj też to zaznaczymy, niech się się robi. I wrócę do was za chwilę, jak będę miał już części. Jeszcze sobie silnik muszę zmajstrować. Jeszcze trzy takie lepsiejsze kółka i się zobaczy. A, no i jeszcze pójdę sobie teraz w międzyczasie, w międzyczasie jakieś drzewa pościnać, bo drewno też będzie potrzebne. To drzewo jest chyba za duże. Wcześniej był komunikat, że jest za duże, ale teraz już nie ma komunikatu, że jest za duże. No to nie, nie wiem, coś, coś się popsuło i nie było mnie słychać. Tyle pozbierałem drewna, teraz to wszystko muszę oszkrobać, ocheblować, także to trochę też zajmie. Ale później sobie zrobimy do tego maszynkę, która będzie to robiła za nas i to będzie fajne. W sumie już mi się nie chce. <laughs> Wystarczy mi osiemdziesiąt drewna raczej na tutaj takie bieżące potrzeby. Chyba jeszcze trzeba zrobić sobie silniczek dodatkowy, żeby mógł ten świder napędzać. O, tu jeszcze mam kawałeczek tego mojego nieudanego pomostu. Dobra, dzień dobry. Możemy sobie podnieść to wiertło teraz. I jeszcze... I jeszcze teraz zrobić sobie te kółka. A, tutaj trzeba drewno, ale jakieś takie to wzmacniane drewno. A, takie coś, dobra. No to jeszcze na to musimy poczekać. W sumie tak patrzę, myślałem, że level tego craftbota to potem chyba lepsze rzeczy się jakieś, więcej rzeczy odblokowuje, ale to chyba jest większość rzeczy już. Albo i nie, nie wiem. <laughs> Ale można go odblokować i tutaj mieć wtedy większą, dłuższą tę kolejkę. No to na tyle przynajmniej będzie lepsiejsze. Dobra, zrobimy sobie jeszcze tutaj takich, te, tego jeszcze sobie zrobimy, proszę bardzo, bo już więcej nie będę miał. No i teraz stąd kółeczka, tak? Tylko że też musimy poczekać, aż mi się miejsce zrobi. Potrzebujemy takie trzy, więc jeszcze będą potrzebne te klocki. Proszę bardzo. Mogę zrobić kółka. Jeszcze trzeba będzie więcej drewna, bo jeszcze muszę trzecie kółeczko zrobić.
Nie wiem, czy to był, <laughs> czy to był dobry znak, ale mu ogień właśnie przed chwilą poszedł tu z boku. A, on ma takie coś. Się tam przypala gdzieś w środku. <laughs> Te dźwięki takie. Dobra, kółeczko jedno mamy. E, teraz jeszcze trzeba będzie do tego kolejnego kółka jeszcze co? Jeszcze drewna więcej. E, aha, tylko nie mam już tego zwykłego drewna. Dobra, to muszę jeszcze zapierdzielać tutaj, pogłaskać trochę tych belek, co tu jeszcze stoją. Jednak mi nie wystarczyło. Teraz widzę w ogóle, że skraftowanie tej wody nie wymaga wiadra, jakby poświęcenia wiadra, tylko że po prostu trzeba wodę z wiadra mieć. I wiadro z wodą znaczy, ale dostajemy wiadro z powrotem. Tak to działa. A tu jeszcze chemikalia pod-, są potrzebne, bo chciałem sobie jeszcze silnik zrobić. Chemikalia to chyba miałem, to chyba to. Zdaje się. I żeby zrobić sobie silnik... Yy, gdzie to zaś było? Tutaj jest silnik. Nie, co, co jest coś innego, nie wiem co to jest. Ale no nie mam tych rzeczy w każdym razie i nie da się tego skraftować, więc to jest jakaś znajdźka prawdopodobnie. Wygląda tak jak chemikalia, tylko że zamiast fioletowy jest w środku czarny. Nie wiem, czy to jest jakaś ropa naftowa, czy coś takiego. Nie mam pojęcia. Tak, chyba tak w sumie, bo to jest to samo i z tego się też robi paliwo. Raczej tak, czyli no niestety silniczka lepszego nie zrobię na razie, ale mogę zrobić zwykły silniczek. Tu jest jeszcze pojemnik na baterię jakąś. A, na silniki, ale do silników elektrycznych to jest potrzebne. No dobra, na razie takich rzeczy nie ma. Tu jest jeszcze pompka, kurczę, próżniowa. Eee, aha, że to niby wodę pompuje do, do, do pojemniczka i podnosi roślinki do skrzynek. Może nawet strzelać i, i stawiać rzeczy ze skrzynki. Kurde. Jest nawet jeszcze lodówka. Ja nie wiem, czy lodówka też jest jakaś potrzebna, żeby żarcie się nie zgniło, czy coś takiego. Kurczę, nie wiem. Dobra, ale idziemy tuningować Mercedesa, bo mi się powoli czas antenowy kończy. Znaczy nawet nie tak powoli, dość szybko bym powiedział. Proszę bardzo, uwaga, teraz tak, kółeczka takie tutaj. A, inwentory jest pełny, dobra, no to może sobie wrzucimy... Nie wiem, tutaj te klocki sobie tutaj zostawię chwilowo. Dobra, te koła i tak idą oczywiście na złom od razu. Gdzieś tutaj sobie tak zesztaplujemy, bo one mi nie są w żadnym wypadku już potrzebne. A nie da się jedno koło na drugie? Da się, oczywiście, że da. Ja, jak grub, mój gruby tyłek przeszkadzał po prostu. Dobra, trzecie kółeczko i tutaj jeszcze czwarte, tutaj to z boku też sobie weźmiemy. A zresztą nie, niech będzie jako zapasowe. <laughs> Niech będzie jako zapasowe. Fajnie. Cyk i czwarte kółeczko. Tutaj, jak wiemy, każdy pojazd potrzebuje czterech kół, żeby to w ogóle jeździło, nie? No i tutaj teraz wiertarę. Nie wiem, czy ją nie odsunąć jeszcze kawałeczek. Może ją odsuniemy tak odrobinkę. Cyk. Tutaj sobie zrobimy, proszę bardzo. I teraz to jeszcze musi mieć chyba osobny silnik. Tak mi się wydaje. Czy nie? Potrzebuję, czy nie potrzebuję? Nie mogę tego podłączyć do niczego.
Nie wiem. Czy to działa tak po prostu? Szczerze? Myślałem, że to się da po prostu podłączyć do silnika, tak o, ale widzę, że coś... A, na łożysku to jeszcze chyba musi być. Dobra, dzbanalkis. A łożysko to ja sobie w domku do ściany przykleiłem. O, proszę bardzo. I wezmę kawałek rurki, żeby to na kawałku rurki było, a nie na klocku. Będzie jeszcze fajniej. A dwadzieścia jeden minut, ja myślałem, że dwadzieścia dziewięć minut już było. Ślepy jestem już normalnie. Ślepy, stary i głupi i kurde tego. Najgorzej. Dobra, tutaj takie coś. E, albo inaczej, niech to się cały nie kręci, tylko tu będzie jeszcze taki ten. Tutaj będzie teraz łożysko. I... O, proszę bardzo. Pięknie. I rozkład ciężaru będzie fajny, bo to jest przed przednią osią, bardzo ładnie. No i teraz jeszcze silniczek. No to teraz będzie <laughs> można przy, przy ten. Tylko że ten silniczek niestety nie ma, znaczy już mi połączenia został wykorzystany. Ale w tym tutaj zrobimy sobie taki jeszcze silniczek skrapowy jeden. I... <clears throat> I... Przełącznik może? Przełącznik też sobie zrobimy. Albo przycisk, albo przełącznik. Eee, tak. Nie wiem, nie wiem w sumie jak bardzo źle nacisnąłem przycisk pauzy, bo chciałem, bo, bo postawiłem wiertło i silnik i podłączyłem to wszystko. I działa, na jedyneczce jest, proszę bardzo. Cyk, kręci się. Teraz jedziemy w poszukiwanie jakichś skał i wypróbujemy sobie nowe koła w ogóle. Tylko ten silnik jeszcze jest taki, wiecie. Dobra, no jedzie, kurczę, jedzie całkiem nieźle. Tylko że ja sobie ustawiłem troszeczkę mniejszą moc. Myślałem, że teraz koła nie będą buksowały i będzie lepiej jeździło, ale jednak możemy sobie ustawić maksymalną moc. Jak to teraz jeździ? No jak to w skrapie dalej kółka podskakują bez wyraźnego powodu, no ale jest znacznie lepiej niż było wcześniej. No tylko prędkości nie są rewelacyjne, no ale to jest ten najsłabszy silnik ze skrapu, także bez tragedii. Dobra, jedziemy w poszukiwaniu jakichś skałek. Tam były chyba za drzewami gdzieś, tylko tak... Między drzewami jest mi trochę łyso łazić, a tu w ogóle jeszcze też coś jest gorącego i tam będzie jeszcze też ten amber, czy jak to tam się nazywało. Chyba, będę musiał o tym pamiętać, że tam będzie można jeszcze sobie pozyskać tego materiału troszeczkę, nie tylko z tego mojego crash site'a, tylko i tutaj zaraz rzut beretem. O, pan robot, dzień dobry. I pewnie będzie bardzo chętnie, bardzo chętnie by rozebrał mój pojazd na części pierwsze. No, a to mu nie możemy pozwolić. Jak się teraz toczy ten pojazd w ogóle? Jakiś hamulec może czy coś, ktoś? Raczej nie. Dobra, da się tym krowę? Tak w imię nauki. Nie. Dobra, tu jest pan Bebok. Te, ziomek.
Dup. Proszę mi nie przeszkadzać, ja tutaj jadę teraz ważne rzeczy robić, mordo. Naprawdę, on mi odjeżdża teraz ten... <laughs> Wyhamuj, o widzę chyba skały już. A tutaj są w ogóle jeszcze obok te, ym, no... Są te, tam, są te, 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 one są tam. Później się też je pozbiera, tylko najpierw ja kurczę skały muszę zro- zobaczyć, zrobić. Ogarnąć, obczaić, sprawdzić, skosztować. Przetestować, sprawdzić, tak. Tak to je mijałem wszędzie, a teraz jak trzeba to nie ma. Dobra, chyba przede mną są tam gdzieś. Na pewno były gdzieś bliżej. No ten silnik nie jest rewelacyjny, ale do wiertła mam nadzieję wystarczy. Dobra, uwaga, odpalamy to. I... Co, i nic. A, idzie, o kurde. Idzie, idzie, idzie. No, dawaj, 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 dawaj. Weto, o, pięknie. Dup. <laughs> To jeszcze chyba trzeba na części jakieś mniejsze roz, ro, rozmontować. Dawaj, poka. Dobra. Jeszcze bardziej, czy to już są takie docelowe? To są chyba docelowe. Podjedziemy sobie trochę od drugiej strony. Cyk. Średnio zwrotny jest ten pojazd jak na takie rzeczy, ale... Może potem sobie zrobimy jakąś osobną kopareczkę, osobny jakiś pojazd. Kolejkę podwieszaną też można w sumie zrobić, ja nie mówię, że nie, kurde. Dobra, dawaj teraz tu jeszcze. To sobie na razie może zabiorę do, do, do bazy. Bo przyklejam sobie to jakoś na ten pojazd po prostu. Mam nadzieję, mam wrażenie, że ten po, te, te silniki czasem bąki puszczają, takie dźwięki są śmieszne. Dobra, to rozbite, to teraz sobie podejdziemy od tej strony jeszcze. I sobie zobaczymy, czy to ma grawitację, czy to się potem zawali jakoś, jak, jak dół rozwalimy. Wiecie. Dawaj, poka. Tylko to tak trochę, kurczę, podskakuje. Nie wiem, czy to jest troszeczkę chyba za nisko. Możliwe. Cyk. Chyba mi to trze po prostu po ziemi. To jest chyba troszeczkę za nisko. Dawaj. Cyk. Okej, już mamy całkiem sporo tego kamienia. Nie wiem, ile go będę potrzebował w ogóle i na co i po co mi <laughs> tego tyle, ale... Ale zbieram, póki co zbieram fajne rzeczy. Trochę jak w Besiege teraz mi się przypomina. Kurczę, pak, twórcy pewnie zgapiają bandyci. O, to można było jeszcze bardziej, to jeszcze trzeba chyba bardziej potraktować. Dobrze wiedzieć, bo teraz dopiero taka pałeczka, która się świeci, mi z tego wyskoczyła. Tak, to jeszcze trzeba przejechać tym świdrem bardziej. No dobra, to się zajmiemy może przejeżdżaniem tego bardziej, czyli trzy razy to trzeba w sumie jakoś tak rąbnąć. A to są jakieś świecące inne. Halko.
To nie tylko kamień, tylko i metal z tego wychodzi? Byłoby fajnie. Tylko jeszcze zobaczymy, czy ja mogę to podnieść. Albo młotkiem. A młotkiem też można. Dobra, to nie trzeba tego już walić. Nie trzeba tego tym pojazdem. To już można zmłotkować później takie mniejsze tematy. <clears throat> Kurczę, jakie ładne. Tak, to jest metal. Zdecydowanie to jest metal. Jaki ładniutki. Co z tego wychodzi w ogóle? Muszę zobaczyć. Muszę skosztować, co z tego wyłazi. Przydałaby się ta taka rafinarka automatyczna. Kurczę, aby się przydała. O, aby się przydała, kurde. Co z tego wyszło? To z tego wyszło. Metal block jeden. O, to fajnie. To tego scrap metalu już nie trzeba będzie robić. Z robotów. Tak koniecznie, tylko można zrobić z tego. Fajnie. Fajnie, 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 fajnie. I z tego jest co? Kamień? Co z tego? Scrapstone block. Okej. Dobra, super. Jeszcze tylko sprawdzimy jedną rzecz. W ogóle ten pedał gazu z laczka zrobiony też jest super. Jeszcze jedną rzecz chcę sprawdzić. E, czy ja... Ło! Poszło! Dobra, to chyba będzie jeszcze za duże troszeczkę, ale te mniejsze fragmenty chciałem sprawdzić. Dobra, grawitacja jest, czyli to nie będzie nawisiało w powietrzu. Zawsze to jakieś dobre informacje. Dobra, czy to można sobie też młotkiem zrobić? Można. Dobra, to nie muszę marnować paliwa na rozmontowywanie tego, szczególnie, że tam wycelowanie tym dziadostwem, yy, tym wiertłem, to, to też nie jest takie precyzyjne. No i dobra, kurczę, będę miał metal, będę miał kamień. Co z tym zrobię? Tego dowiemy się w następnym odcinku. Dziękuję za oglądanie, na razie.